Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Czemu ty siedzisz? Chłopie! Noż kurwo moć! Ślok mnie kurwa trofi na miejscu zara, jeno pierunie! Silosy miałeś opróżniać z Izydorem z Pszenżyta! Chłopie! Kleofas już w rzeźni też czeka na ciebie! Mieliście świnie mielić! Na melonkę, chłopie, wszystko leci na Jugosławię i na Czechosłowację, chłopie, Gniewomir już czeka, wszystko miało iść na linię produkcyjną w słoiki, chłopie, i miało lecieć. Ruszaj mi się! Chłopie! To jest robota! No kurwo! Działaj mi! Ja lecę do GS-ów jeszcze. Chłopie, nowy kontrakt podpisujemy. Mieloną kozinę będziemy sprzedawać. Sołtys wszystko załatwia, papiery, kwity, chłopie. Działaj mi tutaj!